Cześć, siemanko, z tej strony Rashok, witam was w kolejnym materiale. Dzisiaj pogramy sobie w horrorek o nazwie Timberlodge Inn, czyli z jakimś takiej zajeździe mm, pseudo V H S-owy styl giereczki. Zobaczymy, jak on będzie się prezentował. Mam na oku kilka właśnie takich V H S-owych tytułów i chciałbym je wszystkie ograć, więc dzisiaj zaczniemy sobie od tego właśnie Timberlodge Inn i zobaczymy, jak to wygląda. Zaczynajmy. Okej, zaczęliśmy, czyli ogólnie to jest jakby pre-recorded, czyli to zostało nagrane już, jakby nie było, i to jest jakaś tam własność policji. My tylko po prostu teraz odtwarzamy to, ale no jakby wcielamy się w tą postać, która jest właśnie w tej grze. No zobaczymy, czy jakiś sklepik mamy, czułość jest bardzo niska, aż za niska. Timberlodge Inn. Okej, mamy tutaj właśnie ten... Jezu! Czułość jest w ogóle, jak obracam, to on instantowo w prawo się obraca. Bardzo delikatnie muszę to robić. Okej, tutaj widzę już chyba na razie nic. Możemy pogadać z typem. No to pogadajmy z nim. Howard. Hello, stranger. Name is Howard. My wife and nine child has abandoned me, claiming I wasn't appropriate. Czyli żona go porzuciła, bo uważali, że nie był przyzwoitym ojcem, przykładem. Uh, just kidding. Anyways, welcome to the motel. Ale żartował i wita nas w hotelu. Okay. Zabawny chłop. Ubawiłem się. Uh, so we wanna visit Firemore and stay here for a night. Uh, wonderful. Time, uh, Timberlodge Inn is the best place for visitors. Also, you are lucky because tonight we don't have any other guys. A, czyli w ogóle tutaj nie, nie, w tym miejscu nikogo nie ma dzisiaj, więc spoko. Ciekawe czemu. Mam wybrać obojętnie jaki pokój i po prostu tam się ulokować. Mogę coś kupić od ciebie? Dziwnie działa ta czułość, jak jakbym chciała. Możemy wybrać sobie, ale to zaraz, czekajcie. Nic nie możemy wziąć. Nie. Tutaj wejść możemy. Tak jakby obracam czasami i zacina, jakby klatki spadały do piętnastu. Gdzie? Ja bardzo delikatnie to obracam. Oj, te giereczki indie mają problem z czułością. Wziąłem piątkę. To nie mogłem w sumie wybrać. Nie mogę sam pogadać. No dobra, no. Ty, a tutaj nie powinno być szyby? To chyba szyba powinna być w tym miejscu. Dobra, no co ja jestem? Nie ma to nie ma. Piąteczka, tak? No to tutaj będzie gdzieś. Trójeczka. Piąteczka będzie tu.
Cyk. E, no to, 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 to telewizorek jest, wszystko jest. Możemy zamknąć? Nie. No to panie, tutaj jest bogato. Tu to naprawdę jest bogato. Możemy kucać czy coś? Nie. To to, to nie ma co powiedzieć, to jest naprawdę spoko. Tu już nie mogę wejść. Czyli jedyne co mogę zrobić, to pójść spać. Okej. No to idźmy spać. Wstaliśmy. O, chyba dzień nastał. Sąsiad za głośno jest, albo to telewizor po prostu. Chyba telewizor jednak. A to już jest następny dzień? Chyba wschód idzie. Nadchodzi. Co? Oho, chyba jakiś sen. Tu też jest piątka. I tu jest otwarte. Oho, to chyba koszmar mamy już. Tak mi się wydaje. I tu też będzie piątka, nie? Wszędzie piątka teraz jest. Z wyjątkiem takim, że tu jest potwierane teraz. Zobaczmy kolejny budynek. I potem pójdziemy do tego typa najwyżej. Te drzwi się dziwnie otworzyły. By nie chciały. Ale te pokoje są takie same. Niczym się nie różnią. Nic zebrać nie mogę. Idźmy do tego typa, zobaczmy, bo jak to jest sen, to pewnie go tam nie będzie teraz. Już chyba wiemy, dlaczego nie ma żadnych gości tutaj. Patrzcie, no nie ma go, no standardowo. I pentagram. Standardowo. Chłop jest seryjniakiem jakimś. Czekajcie, to idźmy na górę zobaczyć. A mogę uciec w ogóle stąd? Znowu tytuł. Znaczy tytuł wyskoczył. Znowu wyskoczył ten nazwa tego motelu. O, fireman is only five miles away, so I'm trying to... Aha, czy ona nie chce iść po prostu, znaczy on nie chce iść. W sumie nie wiem, kim gramy. Ale wiem, że kamera zaraz mnie wytrąci z równowagi. O! Coś się stało.
Nie ma tych dźwięków już. Tak jakby bardziej czerwona poświata teraz jest? Idźmy na górę zobaczyć. To samo. Tu nie ma nic. Tak jakby bardziej ciemniej się robiło? Oho. Chyba mamy miejsce główne. Ale fajny pentagram. Ale ktoś ma talent do rysowania. Ale fajnie. Fajnie się bawicie. Co? Ale ja już idę. Idę do sąsiada zobaczyć, co ma. Te ogólnie pukania ustąpiły, nie? Jeszcze jedne drzwi zostały tutaj po tej stronie. A możemy iść spać teraz na przykład, się położyć? No w sumie nie, no bo to jest koszmar prawdopodobnie, więc w sumie nie możemy. Wszystkie drzwi... Czekajcie, zrobimy to samo, co ja wtedy zrobiłem. Pójdziemy do sklepu, pójdziemy zobaczyć na główną drogę i po prostu się cofniemy do tego. Tu jeszcze jakby coś było. Tutaj ten pentagram dalej jest. Tu są te drzwi jeszcze. Można by było sprawdzić, czy te drzwi w ogóle można otworzyć, czy coś. Ale wydaje mi się, że nie. Nie, nie można. A weźmy tu po prostu jeszcze raz. Nic. Wcześniej to zadziałało, teraz to nie działa. Ale dobra, wyjdźmy tu na ten znowu. Wyskoczy pewnie... O, nie wyskoczyło. To jest ten hotel. A co się stanie, jak pójdę za daleko? Aha, po prostu jest ściana. Czyli jednak nie możemy sobie tak pójść. Nie wiem, jakbym w takim miejscu był, to już dawno bym piętnaście mil na z buta cisnął. Nie wiem, czy to była noc czy dzień. Ja to nie wiem, co tu robić. Bo mamy ten pentagram na górze, ale tam w sumie nic nie było. A tu za budynkiem mogę sprawdzić, co jest? Mogę. Co tutaj jest?
My to nic. Oho. Dobra, ale tu mamy te pomieszczenia jeszcze kilka. Poniekąd na upartego byśmy mogli zobaczyć, czy coś tu jest. Wydaje mi się, że nic nie ma tutaj. Te wszystkie pokoje po prostu są puste już. Tutaj mamy ten dwa pokoje jeszcze, bo tam reszta to była już nasza. No, tu już nic nie ma. Tu znowu ta poświata taka czerwona bardziej jest. Ale to mi się wydaje, że to z góry łapie. Przez ścianę przenika. Takie mam wrażenie. Tak, bo tu już jest nasz pokój. Czy idziemy na górę chyba? Idziemy chyba na górę, no bo tu nic nie zrobimy więcej. Z tym pentagramem coś trzeba kminić. Tylko co? Może po prostu stać mam w tym. Tym bardziej tutaj ktoś był, nie? I on poszedł w stronę kibelka, toalety. Chyba że tutaj obraz. Nie. Coś tu? Też nie chyba. To w sumie nie wiem, co mam robić. A, ja mogę przybliżać jeszcze. Ale coś to mi daje? Chyba nie. A, i latarka jest pod tym. Dobra, to latarkę też mamy. Coś jeszcze mamy? Czekajcie, ja w ogóle sprawdzę przyciski. Chyba nic więcej nie ma. No nawet wyłączyć nie mogę zbytnio nic. No, nic więcej nie można zrobić. Może zejść musimy? Hmm. Tutaj nic. Nie mam pojęcia, co trzeba zrobić. Idźmy jeszcze do tego sklepu jeszcze raz. Nie mam pojęcia, o co chodzi. Możemy te auto sprawdzić jeszcze, bo może te auto mają coś do zrobienia? Może musimy uciec jakimś autem, ale to sensu było. Nie, te auta nic nie mają, patrzcie. Jeszcze tu z tyłu z budyn- za budynkiem można sprawdzić to miejsce, ale to nic nie było. Bo tu byliśmy, nie? W tym ostatnim pomieszczeniu. <gasps> Nie byliśmy, patrzcie. Tu coś jest.
Crow Cult Strikes Again. Jakiś kult atakuje ponownie. Financial Times. Ukraine rejects Orange Leaders. I książka. Ale z tą książką chyba nic nie mogę zrobić. Tu też nie. O dziwo, tu jest zapalone światło. Patrzcie. O! I mnie przyniosło. Jakby bardziej zniekształcony obraz coś się zrobił. Ta książka dalej tu jest? Patrzcie, teraz szóstka tu jest. O ciul. Chyba jest gorzej. O, nic nie działa już teraz. A my nie wróciliśmy już normalnie? Tak, wróciliśmy chyba. Idziemy do sklepu szybko zobaczyć. O, jest on już. Howdy. Everything okay? You look weird. Wyglądasz dziwnie. Jakim cudem znalazłeś tą książkę? Oh well, I guess I have to tell you a little story. Muszę ci powiedzieć krótką historię. Wielu wierzy, że Firemore jest przeklęte. I know, wiem. No, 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 wszyscy się tam, no, że jest ogólnie coś tam nie tak z tym miejscem, tak? Bo różne dziwne historie krążą o tym miejscu, że jakieś tam porywają, że seryjni zabójcy są i tak dalej, nie? Ale to jest stek bzdur według niego i tak. No ogólnie widzimy i słyszymy jakieś dziwne jakby rzeczy, jak wejdziemy już jakby do tego miasta, nie? Przybędziemy. Coś nie tak jest z tym miejscem, na pewno. Jedyny sposób, że z tym walczy, to po prostu stać się bardziej religijny. Żartuję. W późnych latach pięćdziesiątych był tu jakiś kult. I ten kult atakuje. I to są ci Crow Feathers właśnie, to co widzieliśmy. Feathers. Or Somat. I większość uważa, że to oni są, są powodem tych całego bałaganu w tym mieście. Czczą jakiegoś tam ogólnie demona. Ankoku. Ankoku się nazywa ten demon. Demon nienawiści.
Um, mamy iść spać i nie dupę mu nie zawracać. Aha. Czy jest jakiś tutaj sobie kult? W gazecie właśnie piszą, że też kult jakiś jest. A ten wywalone ma, nie? No, standard. Typy demona nienawiści sobie czczą, a, a ten ma każe mi spać. A nasza postać oczywiście pójdzie spać, bo jest głupia i zamiast uciec z tego miasta, to... Nie! Zostaniemy tutaj. Co się może złego stać? Pójdźmy na górę zobaczyć, bo na górze był ten pentagram. Może będzie mogę tworzyć, albo będzie otwarte. O, chyba nie. Jeszcze przeszukamy te bagażniki, zobaczymy, czy mogę coś wziąć. Ale wiecie, co jest dziwne? Nie ma niby żadnych ludzi, tak? W hotelu. To czemu tyle wozów tu stoi w ogóle? To albo te wozy tu stoją od dawna, bo ludzie są porywani, albo to są te wozy tego kultu właśnie. Od członków. Jezu Chryste, co to było? Oho. Bo w, w dziupli jesteśmy kultu. Oni pewnie nam coś podali, jakiś pewnie ten... Jakiś lek czy coś i teraz mamy zjazdy. Halucynacje pewnie jakieś mamy teraz. sześć, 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 sześć. To dziwne, że szóstki nie wzięliśmy ogólnie pokoju. Tylko piątkę. Po co jest ta latarka, która tak widno wszędzie jest? To było na tyle, moi mili. No, muszę powiedzieć, że w sumie nie wiem, czym był ten tytuł, bo mało to, że to będą był symulator chodzenia, to jestem pewny, to skończyło się to tak, że w sumie nie wiem, czy jesteśmy martwi, czy ten członkowie, którzy byli na końcu, nas zabili, czy co się stało. Ja nie rozumiem, co się stało właśnie.
Dziwne zakończenie, dziwna gra. Eee, klimat, nie wiem, no taki... Nie powiedziałbym, że się bałem czy coś, taki prosty. A, fajnie oczywiście wizualnie to wszystko wygląda, ale to tyle z tego tytułu. Wizualnie i to więcej nic nie oferuje. Bo klimatu tutaj nie czułem żadnego tak naprawdę. Nie czułem, że oni mi jakoś tam siedzą na plecach mi, czy straszyli mi jakoś, jakoś, nie wiem, muzyka też nie była, w ogóle to muzyki nie było, tego zacznijmy. W menu jest tylko muzyka. A tak poza tym to to w sumie nic się nie działo w tym tytule. Sądziłem, że trochę więcej to się będzie działo, więcej będzie do pokazania, więcej będzie jakby story fajnego. Okazało się, że tu się faktycznie nic nie działo niestety, więc to był niestety Timberlodge Inn i mówię niestety, ponieważ nie był to dobry tytuł, ale wiecie, że ja gram w takie tytuły i no ktoś musi je sprawdzać. No i jestem taką osobą ja i, i ogólnie lubię takie tytuły, tylko że kurczę, twórcy, no róbcie fabułę, która ma sens i faktycznie to jest horror, a nie dajecie kategorię horror, a to nawet nie jest horrorem, to jest jakiś, nie wiem, symulator chodzenia faktycznie, w którym się nic totalnie nie dzieje, więc mam nadzieję, że to kolejny tytuł, który zagramy, będzie trochę lepszy, a z tym sami ocencie i widzimy się w, w następnych materiałach. Trzymajcie się, do usłyszenia. Hej!